Cześć wszystkim, z tej strony Natalia, czyli bookovnia, czyli Wasz kanał o książkowych ploteczkach i nie tylko. Dzisiaj porozmawiamy sobie o poznańskich targach książki, na których miałam przyjemność być w ten weekend. Jestem w ogóle bardzo zadowolona i byłam niezwykle podekscytowana, ponieważ były to moje pierwsze takie świadome targi książek, no bo oczywiście nie liczę razów, kiedy to miałam kilka, kilkanaście lat i z moją mamą szłam i przechodziłam gdzieś tam w drodze na targi edukacji, kiedy wybierałam swoje studia, a teraz faktycznie pojechałam tam jako tam prosperująca bookstagramerka, booktuberka, także było mi niezwykle miło i byłam bardzo podekscytowana. Kupiłam łącznie 8, tak dobrze liczę. Kupiłam łącznie 8 książek, które są tutaj ułożone zaraz za mną, dlatego jest tutaj taki chaos na biblioteczce. Sprzątałam, ale oczywiście musiałam te książki wyjąć do tego filmiku. <laughs> Było naprawdę chaotycznie. Przyznaję, że nie spodziewałam się aż takiej ilości osób tam. Wiem, że targi są oczywiście popularne i tak dalej, ale chyba nie ułożyłam sobie w mojej głowie skali tego wydarzenia i ogromu osób, które będą się przez te targi przewijać. Ja w ogóle chciałam powiedzieć, że mega szacun dla wszystkich, wszystkich pracowników, wszystkich wydawnictw za to, jaką pracę wy tam robiliście. Ja się ledwo przepchałam przez ten tłum fizycznie, a wy jeszcze obsługiwaliście klientów, nie wiem, odpowiadaliście na pytania i cały czas z uśmiechem, mimo że prawdopodobnie nikt tego od was nie oczekiwał. Naprawdę wielki szacun. Ja chyba bym nie dała rady. W sensie z moim chaotycznym umysłem i ogromną skłonnością do przebodźcowania myślę, że byłoby mi niezwykle ciężko wytrzymać w takim tłumie i to przez cały weekend. Ja byłam na targach tylko w sobotę, pojechałam tam z moją przyjaciółką, której bardzo dziękuję za to, że mi towarzyszyła. Ona naprawdę wie, jak jestem obsessed na punkcie książek i jak bardzo się cieszyłam na te targi, więc tym bardziej dziękuję, że mnie znosiłaś. <laughs> To musiało być ciężkie w niektórych momentach. Dobrze, przejdźmy już sobie do rzeczy, ponieważ się już rozgadałam i zaczęła mnie boleć głowa. To nie jest dobry znak. Chyba otworzę okno. Poczekajcie, otworzę okno. Oczywiście przypomniałam sobie, że nie mogę otworzyć okna, ponieważ mieszkam przy dość ruchliwej ulicy i będzie słychać. Nieważne, zapominamy o temacie. Z off-topicu chciałam się jeszcze pochwalić moją nową roślinką, której tu chyba nie widać. Tada! Proszę bardzo, jest przepiękna i tylko tyle chciałam powiedzieć.
To była chyba największa butelka na wodę, jaką udało mi się znaleźć w sklepie. Okej, możemy zaczynać, bo za dużo tego gadania. Wiecie co, na początku chciałam to podzielić na jakieś kategorie, ale potem uświadomiłam sobie, że to nie ma większego sensu, więc po prostu przejdę po prostu do rzeczy, ok? Bo jak zacznę myśleć o tych wszystkich kategoriach i tym, jak mogłabym to podzielić, to w ogóle nigdy tego nie nagram, więc zaczynajmy. Pierwsza książka, którą kupiłam, to Nie jestem jak ojciec Mai Kołodziejczyk. Ja dowiedziałam się o tej książce z kanału Zoharet, którą oglądam, czasami sobie lubię obejrzeć i też z tego co wiem, ona wstawiła taki wywiad, rozmowę z autorką i w sumie zaciekawiło mnie to. Ja sama jako początkująca autorka jestem zainteresowana wszystkimi polskimi debiutami i tematami wydawniczymi i okołowydawniczymi, a dziewczyny tam, z tego co pamiętam, rozmawiały dużo na temat znajdowania sobie swojego pierwszego wydawnictwa, podpisywania umów i tego, ile to zajmuje, także jeśli jesteście ciekawi, polecam obejrzeć. W każdym razie tutaj pierwsza moja zdobycz jest dosyć potężna, przepięknie wydana. Nie chcę się przyznawać do tego, że kupiłam ją ze względu na okładkę, ale jestem sroką na okładki. Powiedzmy, że kupiłam ją 50 na 50, 50 z ciekawości, ponieważ opis mnie zainteresował, tematyka była bardzo ciekawa i bardzo fajna, a no okładka drugie 50, ponieważ jest przepiękna, nie da się tego ukryć, po prostu jest cudowna. Nie wiem, czy będę tu wam czytać opis, bo jest dość długi i myślę, że troszeczkę by to zajęło, także może gdzieś tutaj zostanie on wklejony i wy sobie na spokojnie przeczytajcie w trakcie, jak będę gadać. Poza tym, że książka jest przepięknie wydana, w ogóle te wklejki, I'm obsessed. Ja wiem, że mówię o tej książce głównie ze względów estetycznych, wizualnych, ale umówmy się, gdyby okładki nas tak nie cieszyły, to prawdopodobnie myślę, że większość osób jednak kupowałaby e-booki, a ja naprawdę lubię otaczać się pięknymi rzeczami. Jest to książka 18+, to warto zaznaczyć. Jeśli chodzi o gatunek, to z tego co wiem, mam nadzieję, że się nie mylę, to jest taki trochę thriller psychologiczny, troszeczkę z kryminału ma. Nie jestem pewna, słyszałam o tej książce, tak wiecie. Nie wgłębiałam się, nie czytałam recenzji, nie czytałam opinii, po prostu zobaczyłam ją, skojarzyłam, kliknęło mi gdzieś w głowie, że hej, chyba chciałam tą książkę i oto jest na mojej półce. Lecimy dalej. Kolejna książka, na którą zasadzałam się już od jakiegoś czasu, jak tylko usłyszałam o tym, że będzie premiera, jest If You Hate Me Heleny Hunting. To jest wydawnictwo Papierowe Serca i ona była na stoisku grupy wydawnictwa kobiecego, o ile dobrze pamiętam.
Jest to przedpremierowo kupiona książka, chociaż nie kojarzę daty premiery, pewnie gdzieś to Wam wkliknę, bo oczywiście nie mam pamięci do cyferek, ale byłam zainteresowana, obejrzałam sobie oczywiście zapowiedzi premier Kat vloguje, uwielbiam jej zapowiedzi premier wydawniczych, przez to od razu zapamiętuję sobie gdzieś tam w głowie, czego wyczekiwać, na co teraz kolej i po prostu opis mnie zaciekawił. Oczywiście jest to Enemies to Lovers, nie wiem, czy widać po tej okładce i jest to tak strasznie oklepany motyw. Jest to mieszkanie w jednym mieszkaniu razem, mimo tego, że się nienawidzą, ponieważ ze względu na sytuację życiową głównej bohaterki, jest ona zmuszona zamieszkać właśnie ze swoim bratem i z jego współlokatorem. Myślę, że jest to, nawet jeśli oklepane, świetna lektura na taką przerwę w mocniejszej literaturze. Ja tak sobie czasami robię, mam taki styl czytania, że jak przeczytam coś takiego, wiecie, mind-blowing, co po prostu sprawia, że przez kilka dni muszę tam przemyśleć treść książki, którą właśnie przeczytałam, to właśnie w tych przerwach sięgam po takie albo troszeczkę smuty, albo, wiecie, literaturę luźniejszą po prostu. Ja nie lubię tutaj określać jakimiś mocnymi słowami takiego typu literatury, ponieważ uważam, że każda książka jest potrzebna w jakimś etapie życia, na którym jestem i nie bez powodu zaopatrzam się właśnie w takie książki typowo 18+, albo o takiej luźniejszej, czasami brzmiącej odpadowo tematyce. Ja uważam, że na wszystko jest czas i na wszystko jest potrzeba, więc właśnie czemu nie w sumie? Opis mnie zaciekawił, dynamika relacji to jest w ogóle mój ulubiony motyw, więc zobaczymy. Dalej książka, dla której właściwie praktycznie chyba przyjechałam na te targi. Jest to Serce pochowane na drzewie Iwony Serej. Ja Iwonę obserwuję namiętnie na Bookstagramie już od dłuższego czasu i jak tylko dowiedziałam się, że wydaje książkę, postanowiłam, że będę ją miała, a Iwona jeszcze podpisywała ją na stanowisku, więc przysięgam, miałam łzy w oczach, jak do niej podeszłam i poprosiłam o autograf. To jest dla mnie tak duże osiągnięcie, które wymaga właśnie takiego docenienia z mojej strony. Pisanie książki to jest dla mnie droga przez mękę. W trakcie pisania czuję się świetnie, czuję, że to jest dokładnie to, co powinnam robić, to, co chcę robić i wszystko jest na swoim miejscu, dopóki właśnie nie przerwę tego pisania albo nie stanie się coś, co sprawi, że przestanę mieć wenę, albo przestanę mieć czas na pisanie i wtedy to się po prostu zaczyna człowiek otaczać się takimi pytaniami w stylu, czy w ogóle będę kiedyś w stanie napisać tą książkę, czy w ogóle znajduję w sobie tyle siły i tyle energii, żeby coś stworzyć takiego. Dla mnie jest to bardzo trudne i myślę, że dla większości debiutantów na rynku książki to jest wymagające i jest to jednak wyzwanie. Także Gratulacje po prostu dla Iwony, udało jej się, oby tak dalej i oby tak trzymać. Miałam ogromny uśmiech po prostu jak zobaczyłam, że jest w stanie mi tą książkę podpisać. I to chyba moja ulubiona książka z tych targów, moja najlepsza zdobycz. Jeśli nie wiecie, o czym jest to książka, to tu pewnie gdzieś tam zostanie wklejony opis. Ale z tego, co pamiętam, to jest tutaj wątek romantyczny, to jest fantasy z wątkiem romantycznym i jest chyba stylizowane na historię Pocahontas, albo coś tutaj jest z Pocahontas. Nie będę Wam czytać opisu, sprawdźcie, ja na pewno wiem, że jestem niesamowicie ciekawa, jak tutaj będzie z tą książką i jak ją odbiorę. Kolejna książka, Północny wiatr, ją dostałam akurat na stoisku wydawnictwa Uroboros. Tam był taki tłok, to stoisko było maleńkie, jak dla mnie oczywiście. W porównaniu na przykład z Albatrosem, które zajmowało bardzo dużo przestrzeni. Uroboros jest jednym z moich bardziej lubianych wydawnictw, więc i wydaje mi się, że jednym z bardziej znanych, dlatego zdziwiłam się, że mają tak mało przestrzeni, a tak dużo osób się właśnie pchało do tych książek. Ja o tej książce nie słyszałam kompletnie nic. Dopiero jak się tam z moją przyjaciółką przepchałam, to zobaczyłam, że jest coś takiego. Ona właściwie wzięła tę książkę jako pierwsza i w sumie umówiłyśmy się, że ja ją kupię, ale jakby co, to jej pożyczę od razu, jak będzie tylko chciała. Ta okładka też jest cudowna, ona w ogóle jest niesamowita graficznie. To jest chyba jedna z okładek, które graficznie najlepiej, najbardziej do mnie przemawiają z całego tego zestawienia. Oczywiście Nie jestem jak ojciec jest ładna właściwie z innych względów. Jest taka, wiecie, pełna przepychu, robi wrażenie, a ta okładka ma mega fajny nacisk na detale i po prostu czuć, że to fantastyka z samego patrzenia na tą piękną okładkę. Widzę tutaj, że te róże są oszronione, więc tu chyba będzie akcja działa się w jakiejś mroźnej krainie. To na pewno jest historia, która ma w sobie coś z Pięknej i Bestii, dlatego tym chętniej po nią sięgnęłam, bo lubię właśnie takie retellingi. Tutaj też gdzieś pewnie będzie opis. Mogę Wam przeczytać tą taką malutką wstawkę, króciutką na samej górze. Mroczna, romantyczna opowieść na motywach baśni o Pięknej i Bestii oraz historii Hadesa i Persefony. O, no o tym zapomniałam, ale to tym bardziej. W ogóle musical Hadestown. Kocham, kocham, kocham. Jeśli są tu jakieś osoby, które kochają musicale, piszcie w komentarzach, ponieważ jest tak mało takich osób, a ja bardzo ich potrzebuję w swoim życiu. No to co? Bardzo ciekawie się zapowiada, odkładam i lecę dalej. Następna książka z Uroborosa, tutaj chyba nie muszę dużo wyjaśniać, są to Dwory, Dwór Cierni i Róż. Pierwsza część Dworów, ja Dwory mam na e-booku, ale stwierdziłam, że chyba najwyższy czas na rozpoczęcie zbierania ich na półce, ponieważ jestem Przeczytałam drugą część i zabieram się, bardzo powoli się zabieram za trzecią, ale już wiem, że przeczytam wszystkie części tej serii. I to nie tylko ze względu na moją przyjaciółkę, która jest ogromną fanką Sary J. Maas, ale też ze względu na to, że po prostu sama zatopiłam się w tym świecie przedstawionym przez autorkę. Świetna fantastyka, to jest takie Roman Empire, myślę, że większości książkar, te wszystkie wątki, kreacja postaci, no po prostu chciałabym pisać tak jak Sarah J. Maas momentami. Chciałabym pisać tak jak Sarah J. Maas i Ali Hazelwood. To jakby skombinować, tak wiecie, napisać fantastykę, troszeczkę z humorem Ali Hazelwood, ale to musiała być taka luźniejsza fantastyka. To jest coś, o czym muszę pomyśleć. W każdym razie jest tutaj pierwsza część Dworów, jest ze mną, mam drugą w tym starym wydaniu, ale ono jest pożyczone, więc na drugą teraz też będę polować. Kupiłam, ponieważ nie wiem dlaczego, ale za każdym razem jak jestem w Empiku i próbuję kupić pierwszą część, to jej nie ma. Nie wiem, o co chodzi, ale cieszę się, że udało mi się ją dostać na targach właśnie. Ten stosik tutaj obok mnie się powiększa, trochę mnie to martwi, mam nadzieję, że te książki nie spadną. Czas na łyka wody i wracamy. Zostały nam 3 książki, jesteśmy już blisko celu, blisko końca. Następna książka, Słońce w mroku. Dostałam ją na stanowisku, na stoisku grupy Publicat i tak z tego co pamiętam, jest to wydawnictwo dolnośląskie. Ja z Dolnośląskim ostatnio też współpracowałam w ramach książki Śmierć między wierszami. To była świetna książka, dalej o niej pamiętam i dalej sobie o niej myślę czasami, ponieważ niektóre wątki zostały przedstawione w naprawdę świetny sposób. Jeśli jesteście fanami takiego kryminału thrilleru, który porusza takie ważne tematy w taki poetycki sposób, no to bardzo polecam. Wracamy. Słońce w mroku. Część Zmierzchu odpowiedziana z perspektywy Edwarda. Miałam podejście do tej książki w audiobooku, ale postać Edwarda tak mnie triggerowała, ale to tak mnie triggerowała, że no nie zdecydowałam się na wersję papierową. No ale tutaj całe na biało wchodzi grupa Publicat i przecena 25 zł za książkę Słońce w mroku. Stwierdziłam, dobra, biorę w ciemno, bo ja kolekcjonuję Zmierzch, kolekcjonuję zarówno tą edycję specjalną, jak i tą starą. No i akurat tej nie miałam, więc po prostu o, zrządzenie losu. Taka anegdotka, jak wróciłam do domu, do mieszkania właśnie i pokazałam mojemu chłopakowi, że kupiłam Słońce w mroku, to powiedział, że sobie ode mnie pożyczy, ponieważ kiedyś pracował właśnie w takiej pracy, w której bardzo się tam nudził i potrzebował jakiejś stymulacji i dałam mu właśnie audiobook. To był jedyny audiobook, który miałam wykupiony w tamtym momencie i to było Słońce w mroku i on się po prostu wkręcił słuchając, bo nie miał wyboru. Także czekam, czekam na randkę, że ja będę czytała normalne części Zmierzchu, on będzie czytał Ten twór. O ile jestem fanką Zmierzchu i całego tego świata, o tyle naprawdę nie mogę znieść perspektywy Edwarda. Tak jak on się wydaje takim, wiecie, creepem w poprzednich częściach, to tutaj osiąga to w swoje apogeum, mam wrażenie. To nie jest normalne, że gość obserwuje cię, jak śpisz, ale tutaj jest opisane, jak on faktycznie wchodzi do jej domu i to robi z jego perspektywy i to jest chyba jeszcze gorsze. Przedostatnia książka znowu w temacie Zmierzchu, czyli tytułowa pierwsza część Zmierzch. W wydaniu specjalnym to jest przedostatnia książka, która została mi do uzbierania kolekcji całej serii w wydaniu specjalnym. Także z tego, co pamiętam, brakuje mi jeszcze tylko ostatniej części i będę miała przepiękny obrazek, który się tu okłada. No ja jestem fanką tego wydania, ja już mówiłam, ja jestem sroką na okładki, jestem sroką na wydania specjalne i Zmierzch to jest po prostu taka seria, którą będę kolekcjonować i tak po prostu jest i ja się z tym pogodziłam już, po prostu widzę specjalne wydanie Zmierzchu i biorę. To jest prosta piłka. O Zmierzchu tutaj nie muszę Wam chyba długo opowiadać, także tylko chciałam się pochwalić, że uzbierałam prawie całe specjalne wydanie. Ostatnia książka. Tutaj sama nie spodziewałam się, że ją wezmę, że wezmę w ogóle taką książkę, ale byłyśmy na końcu na stoisku wydawnictwa Filia i tak sobie patrzymy, patrzymy, był dosyć duży tłum, my się już zbierałyśmy do wyjścia, ale patrzę. Nie no, książka 35 zł, Twisted, w sumie nie wiem, co to jest, patrzę z tyłu, niby żadnych oznaczeń nie ma, otwieram i widzę taki gigantyczny trigger warning, myślę, kurczę, bo mam swoje doświadczenia, mam doświadczenia z książkami takimi jak Hunting Adeline na przykład, wiecie, to jest, mam wrażenie, troszeczkę parodia tych wszystkich dark romansów, to jest... Dobra, Hunting Adeline to jest zupełnie inny temat, zostawmy go na razie. Jeśli mówimy o tej książce, to jest to, myślę, że podobna kategoria. Patrzcie klimatami Hunting Adeline, a nie po prostu dark romansów, ponieważ jak w drugim rozdziale przeczytałam pewną scenę, to już po prostu wiedziałam, aha, czyli wiem, na co się nastawić, po prostu wiem, czego oczekiwać, także automatycznie, wiecie, moje oczekiwania się zmniejszyły. Jestem w 1/4, na razie bawię się świetnie. Uważam, to jest cudowny przerywnik do tego, co czytam na przykład na studiach, do tego, co wymaga trochę większej stymulacji mózgownicy. Ja się dobrze bawię na takich książkach, ja lubię sobie usiąść wieczorem, ja się do tego przyznaję, lubię sobie usiąść wieczorem z jakimś takim mroczniejszym romansem i po prostu sobie poczytać, pozastanawiać się, zastanowić się, co siedzi w głowie takiego autora. Wkurza mnie główny bohater, główna bohaterka jest o dziwo całkiem sympatyczna, ale na razie się nie będę na ten temat wypowiadać. Powiem tylko, że jest to zdecydowanie książka 18+. Jeśli lubicie takie klimaty, Polecam. Jedyne, czego nie polecam i na czym się mocno zawiodłam i kopnęłam, to jest redakcja tej książki. Uważam, że to jest jakiś nieśmieszny żart. Ja jestem na specjalności wydawniczej, jeśli ktoś by nie wiedział, i moim chlebem powszednim jest po prostu redagowanie jakichś tekstów na studiach. Ale myślę, że nie trzeba mieć wykształcenia w tym kierunku, żeby zobaczyć błędy takie jak zjedzone się, zjedzone słowo które. To są takie błędy, które po prostu są dla mnie troszeczkę niewybaczalne i troszeczkę straciłam takie zaufanie redaktorskie do wydawnictwa Filia po tym, co ja tu czytam. Odkładając to na bok, świetna książka, jeśli lubicie się odmurzyć po prostu. To już wszystkie książki, które kupiłam na targach. Dajcie znać, czy zestawienie i bookhaul Wam się podobały. Ja Wam na razie bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dnia i jestem bardzo ciekawa, co Wy kupiliście na targach i czy w ogóle byliście i czy jeździcie na takie targi, więc możecie mi dać znać w komentarzach. A jeśli nic nie kupiliście i po prostu nie jeździcie na targi, to dajcie znać, czy któraś z tych książek jest na Waszym TBR-ze albo któraś Was zainteresowała. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!